Cześć, ja jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy vloga. Nie wiem, ile będzie miał dni i tak dalej, ale chcecie więcej vlogów, więc chociaż jeden w tygodniu postaram się Wam wrzucać. Ja zaraz zakładam dosłownie spodnie, buty i wychodzę. Idziemy do Rossmanna, jedziemy na pocztę, bo muszę wysłać Wam rzeczy z Vinted. Tak, jedziemy do Rossmanna. I po drodze muszę złapać sobie jakieś śniadanie, bo nawet nie miałam czasu zjeść. Także taki jest plan na chwilę obecną. I odezwę się do Was już, jak będę szła na miejsce. Byłam w Rossmannie, nadal nie ma tego pudru, Vibo Mood wyparował, po prostu nie istnieje już w Rossmannach, jest po prostu paranoja, bo nie mogę Wam nagrać testu bez tego pudru. I trochę, no trochę jestem zła, szczerze mówiąc. No ale dobra, teraz będę zaraz sobie robić śniadanie, za chwilę Wam pokażę paczkę z Donegal, bo mam taką dużą, ogromną i wszystko Wam tutaj pokażę. I porobię też zdjęcia, żeby Wam wstawić na Instastory. I co? I jestem w trakcie testowania kosmetyków z Lidla, także na pewno kosmetyki z Lidla będą przed tym vlogiem na 100%. Co dzisiaj mam w planach? Muszę się trochę pouczyć, posiedzieć w domu, zrobić porządki na karcie pamięci i na dysku, żeby posegregować sobie rzeczy do zmontowania, zmontowane i tak dalej, rozpisać współpracę z Bullet Journalu, w Bullet Journalu i w sumie to są plany na najbliższe kilkanaście godzin w sumie. Także tak to wygląda. Także co my tutaj mamy? Dostałam w ogóle przepiękną paczkę od Donegal i postanowiłam, że wam tutaj dzisiaj pokażę we vlogu właśnie. Taką mam przepiękną kosmetyczkę. Mam też w ogóle większą kosmetyczkę. Nie wyciągam jej nawet z tej folii, bo nie chcę, żeby się kurzyła, a to jest typowo kosmetyczka, taka wiecie, podróżna, większa. Także to dostałam. Dostałam też dwie te gąbki z tej standardowej kolekcji. Tutaj akurat widzicie jedną, miałam w pokoju drugą. Tutaj pokazuję Wam myjkę. Tak ona wygląda. Dostałam również aceton kosmetyczny. Zobaczcie, co mi się stało z kciukiem. I daję mu trochę odpocząć. Tutaj mam w ogóle trzy pędzle, które zaraz sobie otworzę i pokażę Wam miękkość tych pędzli. Ale wiecie co, doszłam do wniosku, że nie będę otwierać tego pędzla i że dam go do jakiegoś rozdania, dlatego że ja już mam ten pędzel, już od nich raz właśnie ten pędzel do podkładu dostałam, więc szkoda go otwierać. Ten i wiecie co, ten do blendowania też Wam odłożę na rozdanie lub komuś po prostu dam na prezent, no bo szkoda, żeby się marnowały u mnie, no bo mam ten sam rodzaj pędzla, a za to ten wachlarzyk bardzo chętnie otworzę. Okej, tak wygląda wachlarzyk. Postaram się Wam pokazać w tą stronę włosia. O, Także tak on wygląda. Jest dosyć fajnie, bo nie jest aż taki, wiecie, lekki, że faktycznie czuć, że to włosie tu jest. No zobaczymy, chętnie sobie przetestuję. W ogóle przepiękne są te rose gold skówki. Słuchajcie, mamy drugi dzień vloga. Ja zabieram się za montowanie dla Was filmu z wczoraj, żeby się pojawił dzisiaj. Oczywiście dzień bez kawy dniem straconym, ale kupiłam sobie wszystko na kawę mrożoną już dzisiaj, więc na pewno zrobię sobie kawę mrożoną. Oj tak, kawa rano to jednak życie. Dobra. I tak, nie wiem, czy zdążę dzisiaj zrobić, chciałam jeszcze zdążyć dzisiaj zrobić live'a na Facebooku, na Instagramie, ale nie wiem, czy się wyrobię. Natomiast co ja chciałam wam jeszcze powiedzieć? Czy coś chciałam? Nie, chyba to wszystko. Chyba to wszystko chciałam powiedzieć. Będę się do was odzywać dalej, a teraz muszę rozbroić aparat, wyjąć kartę pamięci i wsadzić ją do komputera, co by wam móc zmontować odcinek. Gubimy ostrość, jestem tutaj. Dobrze, także ja sobie oglądam Dorcie i recenzję podkładu Dior Forever Skin Glow. Bardzo mi się podobał ogólnie ten podkład i już tak się do niego przymierzam, ale cały czas nie wiem. I tak mówię, kurwa, 250 zł za podkład. Tak mówię, 250 zł za podkład i tak, no nie wiem, jakoś nie mogę się przekonać. Wiem, że muszę się zaopatrzyć w miksery. Na pewno i jakbyście mi mogli polecić, czy wolicie Hean, czy Nyxa, bo już kupiłabym i przyciemniacz, i rozjaśniacz do podkładu, dlatego że no chciałabym powoli przygotowywać się do tego, że jednak kiedyś będę malować klientki i chciałabym jakoś swoje zasoby ku temu kierunkować jednakowoż, więc sobie taki, wiecie, kuferek już powoli składam i właśnie zastanawiam się nad zakupieniem albo właśnie z Hean, albo z Nyxa, także dajcie mi znać, jak mieliście, a tymczasem ja idę montować dla was film i odezwę się do was potem. Co? Hejka, witam się dzisiaj z wami w niedzielę. Uno momento, <laughs> zaraz będę wam tutaj odpowiadać, bo zaraz wychodzę, za jakieś 2-3 godziny wychodzę i właśnie robię live'a i przyszłam się do was pokazać, że żyję bez makijażu i tak dalej i że przyjdę się do was odezwać, jak już będę wychodzić po live'ie, także proszę bardzo, stanowisko do robienia live'a, także tak. Słuchajcie, ja już gotowa do wyjścia, aparatu ze sobą nie biorę, bo strasznie pada i tak nie będę nic nagrywać idąc, także ja tak wyglądam. Zakładam płaszczyk, buty, no i zbieram się do wyjścia, także nie biorę aparatu, bo niestety pogoda jest straszna, leje, także tak. Także odezwę się do Was, jak wrócę. Słuchajcie, witam się dzisiaj z Wami w poniedziałek, jest godzina 9, ja właśnie usiadłam i będę rozplanowywać sobie cały tydzień. Także wzięłam swój planer I będę sobie rozplanowywać, oczywiście piję kawę. I jak już dojdę do jakiegoś planu życiowego na dzień dzisiejszy lub jakiekolwiek dni następujące, no to dam Wam znać. Słuchajcie, byłam na dużych zakupach, także postanowiłam, że Wam je pokażę. Tutaj mamy musy, tutaj akurat jest z brzoskwinią, tutaj jest truskawkowy, tutaj są moje ukochane jogurty bio, akurat tutaj macie wersję z truskawkami, wzięłam dwie. Wzięłam też dwie kaszki, tutaj macie taką z musem truskawkowym i zwykłą. Dobra, to wzięłam sobie, żeby sobie przekąsić z babeczką na drugie śniadanie jakby. Dobra, tutaj mamy pomidorki, bo były za złoty 99 truskawkowe na gałązce, to stwierdziłam, że wezmę, spróbuję. Tutaj mamy kostki mięsne i bulion drobiowy, chleb tostowy. I tu są moje ukochane warzywa na patelnię, czyli włoskie i letnie. Także tak się prezentuje. A, i tutaj jest jeszcze kurczak panierowany. Pokażę Wam zaraz resztę, bo to jeszcze nie wszystko. A, i tu były jajka, ale już zdążyłam wyłożyć do lodówki. Dobra, słuchajcie, dalsza część moich zakupów. Tutaj macie drugie pudełko panierowanego kurczaka. Tutaj jest serek w plastrach ziołowy, taki śmietankowy. Dalej wzięłam dwa moje ukochane sery, takie cienko krojone. Tutaj jest Gouda i tutaj jest edamski. Także wzięłam kurczaka mamie. Tutaj mamy olej zwykły, roślinny, tak, słonecznikowy. Kawy, bo są teraz w promocji, jak kupicie dwie, to są po 14,99 i wszyscy zachwalają te kawy kremowe, więc wzięłam sobie orzechową na spróbowanie, zobaczymy, czy to faktycznie takie dobre. To jest mój kochany olej kujawski z czosnek i bazylia. Tutaj macie saszetki dla psa, już jedną mu właśnie dałam, bo by mi żyć nie dał. I te kapsułki do prania, tak, Ariela. Także tak się prezentują moje zakupy, a tymczasem ja idę jeść babeczkę. Siemka, witam się dzisiaj z wami w kolejnym klipie tego vloga. Nie wiem, ile ten vlog trwa, ile ma już minut. Dobra, uznajmy, że trochę zaniedbałam go, okej? Uznajmy, że trochę się rozprzestrzenił w czasie. I ten vlog to tak naprawdę same paczki, ale no kurde, czasem tak bywa w życiu, że zbiera się dużo rzeczy naraz i jakby ja nie jestem w stanie ich ogarnąć. I ten właśnie tydzień był taki, dlatego nie było też filmu na kanale, gdzie normalnie był co 2-3 dni góra. I teraz mam troszkę taki odstęp, bo musiałam ochłonąć i no musiałam się pozbierać. Także już do Was wracam. Pełna sił i energii, musiałam tak naprawdę iść na taki trochę urlop i odpocząć i zająć się rzeczami, które na tą chwilę były dla mnie ważniejsze, ale już do Was wracam. No i słuchajcie, zaczynamy od Open Boxa, Shiny Boxa, który przyszedł do nas z lekkim opóźnieniem, ale to zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Najpierw zajrzyjmy do środka. Otwieramy. I co my tu mamy? O, chodź tu! No i dobra, otwieramy, ale ładne pudełko.
Okej, mamy takie przepiękne pudełko kolorowe. Spoko, fajna szata graficzna. I co mamy tutaj? Rzecz, którą ja dostałam jako ambasadorka, to już wiem, i to jest książka Prosty Układ. Słuchajcie, ja jestem ogólnie, jeśli chodzi o książki, jako dodatek do takich boksów, gdyby to było tak, wiecie, w standardzie dla wszystkich, to jestem jak najbardziej za, bo wydaje mi się, że kobiety, szczególnie takie zapracowane, czasem ciężko im znaleźć chwilę na książkę, a jakby, wiecie, już ją dostały, to też chętnie by po nią sięgały i jakby znalazłyby już ten czas, żeby ją przeczytać, gdyby ją jakaś zainteresowała. Także ja jestem jak najbardziej za dodawaniem książek do boksów. Wiem, że to jest tak na próbę, na spróbowanie i dostałyśmy go właśnie my, ambasadorki, żeby powiedzieć, jak my to widzimy i czy nam się ten pomysł podoba. Ja jestem jak najbardziej za. Tutuś, robię unboxing. Spadniesz, no chodź. Przecież to jest... Dalej, co my tu dalej mamy? Coś mi tu ładnie pachnie. Okej, chyba wydaje mi się, że to te świeczki. I mamy tutaj świeczki firmy Aura. A, i nie ma tej takiej kartki w ogóle, dlatego że Shiny Box przerzuca się na internetową wersję. I jakby spoko, bo nie marnujemy papieru, przecież te kartki tak idą do śmieci zaraz po tym, jak otworzycie pudełko. Więc mnie ta opcja odpowiada, że jest teraz online ta karteczka, żeby sobie sprawdzić cenę i tak dalej. Mi to pasuje, spoko jak najbardziej. To są świeczki, tylko to są, wiecie co, chyba lawendowe świeczki. Lady Charlene. Albo waniliowe. Ja to nie jestem jakaś dobra w opisywaniu zapachów, wiecie? Nie mam pojęcia. Coś pomiędzy? No spoko, oddam mamie, jakby ja świeczki to tylko owocowe. Tutaj mamy, co to jest? To chyba jest jakiś tonik, wiecie? Tak mi się wydaje. Coś takiego. Też spoko opcja. Mamy rozświetlacz rewers. Mam ten taki już w kamieniu, jest spoko, zobaczmy ten. <clears throat> Ciemny dość, także na pewno jak skóra będzie opalona. Ale ładnie odbija światło. Okej, zastyga, bo już czuję. No dobra, taki właśnie rozświetlacz w dropsach. Mamy oczywiście maseczkę, to jest... O, fajnie, bo to jest ta regenerująca, także spoko. Tutaj jest próbka kremu ze śluzem ze ślimaka. Mamy lakier hybrydowy, ale paznokcie, taką próbeczkę. Ja mam w kolorze takim fioletowym, liliowym. I mimo, że nie robię hybryd, to chyba sobie zrobię chętnie ten kolorek, bo bardzo mi się podoba. Mimo, że nie przepadam za lakierami za paznokcie, jak mam być szczera, bo miałam parę i to nie są moje ulubione konsystencje, ale czemu nie? I tutaj macie kod rabatowy na zakupy, jakbyście robiły, to spoko. Co tu jeszcze mamy? Ozdoby na paznokcie. Okej, mi się trafiło coś takiego. No spoko, ale tak wiecie, trochę tak zapakowane. Mech. I miniaturkę perfum Spring Kiss. Tak wyglądają.
Zobaczmy te perfumy. Zobaczmy, jak pachną. Chodź tu. Pachną tak delikatnie. Nie czuję za mocno jakiegoś konkretnego zapachu. Okej, zwykły zapach, jakoś tak szału nie ma. I szczerze wam powiem, że to pudełko jest takie, gdyby nie ta książka, którą my dostaliśmy jako ambasadorki, to byłoby mocno średnie. Jakoś tak brakuje mi tutaj czegoś wow, jakiegoś kremu fajnego drugiego, albo nie wiem, no czegoś takiego, wiecie, bardziej wow. No jest okej, ale dostawałam lepsze pudełka, jak mam być szczera. Także tak to wygląda. A, i wysyłka się opóźniła dlatego, że no była majówka, to po pierwsze, a po drugie to mieli jakiś problem właśnie z jakąś firmą i nie dostarczyli im produktów na czas. Jakby takie rzeczy się zdarzają, mi to tam nie przeszkadza, czy ja dostanę te produkty 2 tygodnie później, czy 2 tygodnie wcześniej, czy tam tydzień później, jakby nie robi mi to różnicy. Ale no mówię, to pudełko jest takie sobie, jak mam być szczera, ale jednak gdyby was zainteresowało, chcielibyście sobie zamówić, to właśnie na link do Shiny Boxa będziecie mieli na dole w opisie. A tymczasem ja idę otworzyć tą gigantyczną, gigantyczną, to jest po prostu pudło wielkie, strasznie. Więc idę otworzyć, zobaczyć, co jest w tym pudle z Yoka Sklep, bo będę dla was nagrywać film, oczywiście z Yoką, moją ukochaną drogerią internetową. I takie info dla was jeszcze wam powiem w tym filmie i tak dalej. Powiem wam, jakie są aktualne promocje, powiem wam, jak zamawiać, jakie są formy dostawy, jakby całe Yoka Sklep od A do Z plus test kosmetyków właśnie od nich sobie zrobimy. Natomiast mam kod rabatowy, załatwiłam wam kod rabatowy, macie już dożywotnio minus 7% na zakupy w Yoka Sklep. Pamiętajcie, że to jest jedna z tańszych drogerii, więc to naprawdę 7% to jest tak dużo, bo mają naprawdę praktycznie najniższe ceny na rynku, więc jakby no te 7% to i tak jest sporo, to już jest największy, to co mogę załatwić, to wam załatwiłam, więcej mi po prostu nie dadzą, dlatego że byliby stratni na tych produktach, a wiadomo też chcą zarobić. Także mamy minus 7% dożywotnio, kod do Yoka Sklep na hasło LolqiEnjoy. Także ja idę jeść. Jak mówi tytuł vloga, dzisiaj mamy w tym vlogu właściwie same paczki, więc tu mam paczkę od Indigo i słuchajcie, dostałam, wydaje mi się, że nowość, bo jest to olejek do ciała, tylko niechżem ja go wyciągnę. Jest to olejek, chodź tu, o, te piórka, z arganowy i Boże, migdałowy olejek, argan i migdał i słuchajcie, on ma takie złote drobinki w środku, nie wiem, czy mi to tu wyłapie, chyba mi wyłapie. Także Już Wam wytłumaczę w ogóle, dlaczego dostałam tą paczkę. Słuchajcie, jak wiecie lub nie wiecie, zbliża się See Bloggers, ten taki duży event w Łodzi dla blogerów. No i właśnie ja plus 299 innych osób zostaliśmy wybrani do tego, żeby móc wziąć udział właśnie w konkursie Indigo, w którym do wygrania jest wycieczka na Bali w ogóle. Także właśnie ten produkt jest mi potrzebny do tego konkursu. Niezmiernie cieszę się w ogóle, że dostałam takie wyróżnienie. Ja już jestem w szoku, że ja akurat, bo naprawdę jest nas dużo, jeśli chodzi o blogerów na tym evencie. Także z tego miejsca już chciałabym serdecznie podziękować Indigo za taką przesyłkę. Natomiast efekty tego konkursu i tego, co ja zamierzam zrobić, żeby wziąć w nim udział, zobaczycie u mnie na Instagramie. A kolejna paczka, jaka tutaj jest, jest to paczka, o Jezus, jaka ona jest ciężka, chodź tu, od Eveline. I będzie test tych produktów, wydaje mi się, że po tym vlogu, ale nie mam pewności. Także wydaje mi się, że po tym vlogu dopiero zobaczycie test nowości od Eveline, bo mamy tutaj paletę w brązach, mamy tusz Royal Volume, mamy gąbeczkę w ogóle, tego nie wiedziałam, że jest, także mam nadzieję, że będzie fajna. Rozświetlacze w kremie, tutaj jest puder brązujący i dwa rozświetlacze w tych takich kolorkach. Do tego mamy trzy paletki, które dwie z nich już mam, bo ja Sunrise i Twilight mam, nie mam tylko Modern Glam, dlatego też tylko Modern Glam ze mną zostanie, bo dwie pozostałe już posiadam. Płyn, który uwielbiam, i pomady. Powiem Wam szczerze, że jestem tego bardzo ciekawa, także wyczekujcie testu, bo na pewno niebawem na kanale się pojawi. A i dostałam jeszcze tonę maseczek, ale je również będziecie mogli zapewne zobaczyć u mnie na Instagramie. Tak właściwie to przyszłam się tylko do Was już tak naprawdę pożegnać, ale jest jedna z kwestia, która nie daje mi zbytnio spokoju i tutaj chodzi o dramę Jamesa i Tati. I postanowiłam, że wypowiem swoje zdanie na ten temat, bo też pytaliście, jakby to zrobiłam na live'ie. Zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy jesteście na moim Instagramie, chociaż serdecznie zapraszam, bo warto. No i doszłam do wniosku, że wypadałoby. To jest raczej z waszej prośby i z waszych prywatnych wiadomości, które do mnie piszecie, że chcielibyście wiedzieć, co ja myślę na ten temat, więc to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie na waszą prośbę. Słuchajcie, ja jak zobaczyłam film Tati, to pierwsze, co pomyślałam, to dlaczego ona wywleka takie rzeczy na światło dzienne. W sensie jakby Rozumiem z jednej strony, że chciała dobrze. Jakby rozumiem z jednej strony, że chciała dobrze, natomiast z drugiej strony pierwsze, co pomyślałam, to dlaczego wy ze sobą nie porozmawiacie twarzą w twarz? Jakby w takiej sytuacji pierwszą rzeczą, jaką uważam, powinno się zrobić w tak ważnej dla siebie relacji, to zadzwonić, spotkajmy się, porozmawiajmy, wyszła taka i taka kwestia, jest źle, jest naprawdę źle, czuję się pokrzywdzona w tej sytuacji i no jak dla mnie to musimy po prostu porozmawiać i koniec, kropka. I mają finanse na to, żeby po prostu wsiąść w samolot, nawet w sumie nie wiem, gdzie mieszkają, bo jakoś nigdy się tym nie interesowałam, ale podejrzewam, że nawet jeżeli mieszkają od siebie kilkaset kilometrów, czy kilkaset tysięcy, czy coś takiego, to jakby wsiąść w samolot i lecieć i spotkać się, to nie byłby problem przy tym, ile oni zarabiają. Takie jest moje zdanie i z tego, co zrozumiałam z filmu Tati, to jest to dla niej człowiek bardzo ważny i ja w pierwszej takiej sytuacji bym pierwsze, co zrobiła, to porozmawiała z nim w twarz, jakby to byłaby pierwsza kwestia, jaką bym zrobiła i koniec, kropka. Uważam, że to powinno być podstawą do tego typu filmu. Jeżeli by się nie dogadali twarzą w twarz, to jakby to wtedy mogą się zastanawiać, co zrobić z tym dalej i nawet nagrać krótką informację, że nie chcą mieć ze sobą już nic wspólnego, ucinają ten temat i jakby koniec, kropka, a nie rozdmuchiwać tą sytuację na tak dużą skalę. Tym bardziej, że James mocno na tym stracił. Ogólnie, jeśli chodzi o Beauty Guru, sytuacja jest taka, że według mnie oni to powinni załatwiać między sobą, bo oni tylko sobie szkodzą, zamiast tak naprawdę pomagać i jakby u Tati się to odbiło tym, że przyszło od groma tysięcy, miliony tak naprawdę followersów, subskrybentów, a u Jamesa odbiło się to czkawką i to wszystko spadło i teraz rośnie z powrotem z tego, co zdążyłam zauważyć i jakby ta cała drama wywleczona na wierzch to jest tak naprawdę coś, co im szkodzi bardziej niż pomaga. I też z drugiej strony nie rozumiem, dlaczego ludzie wyrzucają jego palety, palili je, w ogóle co to się działo na Instagramie, to ja byłam w szoku. Dlatego, że słuchajcie, ta paleta była we współpracy z Morphe. Głównym producentem tej palety był Morphe. Ta paleta jest jakościowo dobrą paletą i jest od firmy Morphe. Jakby w ogóle to, że jest w kolaboracji z Jamesem, to gdyby nie była, to podejrzewam, też by miała takie branie, bo jest bardzo dobrze zrobiona, według mnie kolorystycznie przede wszystkim. Jest kompletną paletą kolorową i jakby no, mnie by było szkoda wyrzucić paletę za 200 zł w śmietnik i ją spalić, ale jeżeli ludzie mają za dużo pieniędzy, no to w porządku, okej. I też jakby było mi trochę przykro ze względu na Jamesa, bo jest młody. Sama jestem w sumie w jego wieku tak naprawdę i ja uważam, że ten wiek broni się na tyle, że można popełniać błędy. Nie mówię, że takiej, nie mówię, że na taką skalę, ale jakby No jesteśmy w takim wieku, że mamy prawo popełniać błędy. I jasne, uczymy się na nich i tak dalej, ale było mi go trochę szkoda i też jakby ja sama w sobie interesowałam się tylko tym, co tworzył. Jakby mało się interesowałam jego życiem prywatnym, mało mnie to interesowało, jakby ja szanuję Jamesa za jego twórczość. Jasne, są ludzie, którzy uważają, że gówno potrafi, że te prace są po prostu, no, takie standardowe, szału nie ma, dupy nie urywa, wiadomo. Ja, ale mi się tam podoba, ja lubię te prace, szanuję Tati za to, jak rzetelne robi recenzje produktów, których u nas nie ma na rynku na przykład i bardzo lubię oglądać jej testy kosmetyków. A PR Open Boxy z jej mężem są bardzo, bardzo, bardzo przyjemną taką formą rozrywki, luźną. Bardzo często sobie je włączam, kiedy robię dla Was makijaż na Instagram albo coś takiego. I jak dla mnie to jest jakby podstawą subskrypcji danego influencera, że albo youtubera, albo instagramera, zwał jak zwał, osoby, którą obserwujecie, że przyjemnie Wam się z nią spędza czas. Jakby... No mówię, jest mi go trochę żal, jakby teraz to się odbija czkawką, teraz już jest drama na pół YouTube'a, Jeffree, Tati, James i w ogóle są memy i tak dalej, i tak dalej. I jakby, no, odbiło im się to czkawką, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tak jak mówię, ja pierwsze co bym zrobiła, to spotkała się w cztery oczy i porozmawiała, a potem dopiero ewentualnie wywlekała takie rzeczy na światło dzienne, bo w momencie, kiedy jedna i druga strona uważa, że przestaje kłamać i wyciąga, wiecie, rzuca takimi asami z rękawa, to oni mogą się tak przekrzykiwać tak naprawdę jeszcze przez kolejne 3 lata i żadne z nich nie wygra, bo zawsze będzie odbijana ta piłeczka i to po prostu końca nie będzie, jak dla mnie. Także takie jest moje zdanie. Ja nadal subskrybuję i Jamesa, i Tati, i Jeffrey'ego i jakby... No, come on! Uwielbiam ich jako osobowości przede wszystkim artystyczne, a cała reszta to tak wiecie, ich życie prywatne, to z kim oni się spotykają, okej, niech się spotykają, z kim tam chcą, niech sobie układają życie tak jak chcą, ale no tak jak mówię, takie jest moje zdanie, mam nadzieję, że wyrazicie swoje zdanie w komentarzach, chętnie poczytam, bo już się was na Instagramie pytam. Także chętnie poczytam, a na tymczasem ja już się z wami na dzisiaj żegnam, tak jak mówię, warto mnie obserwować na Instagramie, bo tam ciekawe rzeczy się ostatnio dzieją. Także tak, tyle z mojej strony, mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!